Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj spotkanie z samochodem, który, no, musicie przyznać, widać go tylko troszkę, ale wygląda naprawdę zacnie i muszę przyznać już na samym początku, że wszystko wskazuje na to, że obecnie no, Peugeot jest w formie i to naprawdę niezłej formie, bo to jest nasze pierwsze spotkanie z czterysta ósemką, pierwsze w Polsce i ten samochód zaskakuje. Pomimo tego, że pod maską mam podstawowy silnik jeden dwa PureTech, sto trzydzieści koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów, ale zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda naprawdę bardzo zacnie, więc przyjrzyjmy się Peugeotowi czterysta osiem z bliska, bo to ciekawy samochód. No, musicie przyznać, że to, co w ostatnich latach pokazuje nam Peugeot, potrafi zrobić wrażenie. dwieście osiem, trzysta osiem, trzy tysiące osiem, pięć tysięcy osiem, pięćset osiem, czterysta osiem. No, każdy ten samochód wygląda naprawdę unikalnie, jest spójny z linią projektową Peugeota, jest spójny z językiem stylistycznym Peugeota. I tutaj mamy, no, ta boczna linia coś trochę mi przypomina, przypomina mi bratnią konstrukcję, czyli Citroena C pięć X, ale o ile C pięć X na zdjęciach wygląda jeszcze przyzwoicie, tak na żywo wygląda tak sobie, mimo że jest mega wygodnym, mega komfortowym samochodem. Tak Peugeot zdaje się być nieco inaczej sprofilowanym modelem. Mamy czterysta osiem w wersji G T, czyli tej najbardziej wystrzałowo, wystrzałowej stylistycznie. I musicie przyznać, znaczy dobrze, może, musicie mi uwierzyć, ale też możecie mi przyznać, że to, co Peugeot zrobił z takim kompaktowym, właściwie no, to jest samochód z pogranicza segmentów, bo to ma być kompaktowa limuzyna, robi wrażenie. Długość nieco ponad czterysta siedemdziesiąt centymetrów, ale no, wystarczająca do tego, żeby ten, w tym samochodzie było wygodnie. Rozstaw osi nieco ponad dwieście siedemdziesiąt centymetrów, ale spójrzcie, jak to wygląda. Ten samochód naprawdę wygląda Bardzo zjawiskowo. I obawiam się, że będzie popularniejszy od pięćset osiem, czyli sedana. Spójrzcie tylko na ten przedni pas. Ten przedni pas jest no, bardzo agresywnie wystylizowany. Reflektory z nowej linii stylistycznej Peugeota, takie niewielkie, bardzo ostro wkomponowane w przedni pas, ale to naprawdę wygląda bojowo. Nie zdra-, znaczy dobrze, zdradziłem Wam już, co jest pod maską. Pod maską jest jeden trzy PureTech sto trzydzieści koni, ale to w zupełności wystarczy do tego, żeby sprawnie, komfortowo i w miarę oszczędnie przemieszczać się tym samochodem z punktu A do B. Bo zobaczcie sami, no już samo patrzenie na ten samochód sprawia mnóstwo ferajdy, bo ostatnio Peugeoty faktycznie są jednymi, jed-, jednymi, jednymi z niewielu samochodów, które są projektowane po to, żeby cieszyć nasze oczy. I faktycznie czterysta osiem te oko cieszy. Na początku nie byłem do końca przekonany co do tego modelu, bo na zdjęciach on nie wygląda zbyt korzystnie, ale na żywo wygląda naprawdę zjawiskowo. Przednie reflektory, tylne reflektory, tylne światła, bo nie reflektory, tylne światła, tak jak w trzysta ósemce. No to są światła, które są na dobrą sprawę monochromatyczne. Zarówno z przodu, jak i z tyłu mamy e, ledy. Więc jeśli coś się włączy, no to wtedy świeci w odpowiednim kolorze. Jak jest wyłączone, to mamy po prostu ciemny, szary pas w tylnej części nadwozia, który jest bardzo umiejętnie połączony czarną, błyszczącą listwą. No, zderzaki mogły być nieco, nieco bardziej polakierowane. Z drugiej strony e, fajne jest to, że ten tylny zderzak nie jest polakierowany właśnie. Dlaczego? No, dlatego, że to jest ta część samochodu, którą najczęściej uszkadzamy, e, rysujemy. Z jakieś ubytki na lakierze czerwonym byłoby widać, na czarnym zderzaku plastikowym, standardowym tych ubytków widać nie będzie. No i przyjrzyjcie się, no tutaj jest no, przetłoczeń i różnych elementów stylistycznych jest naprawdę mnóstwo. Mam nadzieję, że będzie widać no, przetłoczenie na tylnym zderzaku. Jest. Jest. E, pseudo, znaczy dobrze. E, delikatne spoilery na tylnej części, nad e, tylną szybą. I żeby było ciekawiej, nawet w dużym deszczu ta tylna szyba pozostaje e, czysta i sucha. E, przetłoczenia na drzwiach. No, to wszystko sprawia, że ten samochód naprawdę wygląda e, zjawiskowo. A najbardziej zjawiskowy jest oczywiście przedni pas, który zdaje się nam obiecywać naprawdę e, <clears throat> niemiłosierne wrażenia z jazdy. Jeździ normalnie, za chwilę się przejedziemy, więc się przekonacie.
Jeśli chodzi o praktyczność, też nie ma się do czego przyczepić. Po pierwsze, dlaczego? Dlatego, że to nie jest sedan, to jest liftback. Efekt tego jest taki, że no, po otwarciu tylnej klapy dostęp do bagażnika jest, nie powiem, że niemal modelowy, bo jak widzicie sami na zewnątrz to się zwęża z obu stron, bo samochód jest jakby nie było symetryczny, zwęża się do góry, ale sam otwór jest spory. Tak samo jak pojemność bagażnika, no, wystarczająca dla nawet całkiem sporej rodziny na spore zakupy. A teraz uwaga, coś, co może zaskakiwać. Tak, tu jest znaczek Moparu. No, pff, Stellantis, koncern światowy. Jak widać, nawet akcesoria moparowe. Mopar produkuje teraz elementy Peugeotów. A sam bagażnik? Wystarczający, bardzo fajny. Naprawdę więcej do szczęścia nie potrzeba. Skoro auto rodzinne, to w drugim rzędzie powinno być wygodnie. I uwaga, przedni pasażer ustawiony, <laughs> przedni fotel ustawiony przez pasażera, więc jest tak pod sto sześćdziesiąt do stu sześćdziesięciu pięciu centymetrów dziecko jechało i jest dużo miejsca na nogi. Tylny fotel automatycznie przesuwa się do tyłu po wyjściu kierowcy z kabiny, więc tego miejsca tutaj jest nieco mniej. Jak usiądę za sobą, to tego miejsca będzie całkiem sporo, ale teraz uwaga. Zajmowanie miejsca. Zajmowanie miejsca na tylnej kanapie nie stanowi najmniejszego problemu. Co prawda mamy opcję ze szklanym otwieranym dachem, czy z szyberdachem bardziej niż ze szklanym otwieranym dachem. Efekt tego jest taki, że tutaj trochę, trochę się nam dach obniżył, linia dachu obniżyła z tyłu, bo ten dach się, to szkło musi się gdzieś schować, jak dach otwieramy. Więc miejsca na głowę, cóż, jeśli zdejmę czapkę, będzie ok. Jeśli założę czapkę, to pompon się już nie zmieści, ale sama pozycja i to, jak, to tutaj, jak tutaj się siedzi, może być. No i teraz uwaga, niespodzianka, deska rozdzielcza i powiem Wam tak. Oj, jak się tutaj dużo dzieje. Można się do tego przyzwyczaić, bo obsługa no, wymaga pewnego przyzwyczajenia, ale jest po chwili, jeśli zapoznamy się z systemem, jest intuicyjna. Standardowy dla Peugeota ostatnio układ kokpitu, czyli iCockpit tak zwany. Mała kierownica, zegary umieszczone wysoko, chociaż w tym przypadku kierownica taka mała nie jest, już można się do, już się do nich przyzwyczaiłem, więc specjalnie mi to nie przeszkadza.
Zwłaszcza że lubię pozycję za kierownicą właśnie w Peugeotach za i-Cockpitem, bo zostało to naprawdę całkiem rozsądnie zaprojektowane. To, co poznaliśmy w nowym Peugeocie trzysta osiem, pojawiło się już w czterysta osiem, czyli mamy system multimedialny i mamy tak zwane iToggles, czyli możemy sobie tutaj pod systemem multimedialnym utworzyć skróty do naszych ulubionych funkcjonalności. Pod spodem przyciski do ustawień. No i standardowy dla koncernu P S A selektor wyboru trybu jazdy. Przyjrzyjmy się systemowi multimedialnemu i zegarom z bliska. Zacznijmy od zegarów, bo zegary są ciekawe i specyficzne. Już wyjaśnię Wam, dlaczego tak uważam. Tylko ja oczywiście muszę znaleźć tą funkcję, bo ją wyłączyłem. Już mam. Tak, zegary mogą być, wyświetlać obraz trzy D. Co to znaczy? To znaczy, że tutaj mamy projektor, który rzuca nam, właściwie projektuje nam tutaj tak zwany obraz trzy D. Wtedy mamy to wszystko podwójnie. O, nawet widać, jak się przemieszczają cyferki i wskazówki. E, Zwłaszcza, że to nie jest jeden, jeden, jedna opcja na wyświetlenie e, obrazu, właściwie wyświetlenie informacji dla kierowcy. E, Opcji jest kilka. E, Możemy mieć obrotomierz standardowy, który wyświetla się nam, to znaczy wyświetla nam obroty e, cyferkowo i teraz będzie bardzo dobrze widać ten obraz trzy D. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że widać. No widać, jak się przemieszczają do przodu, bardziej do tyłu niż do przodu. E, mamy obraz z nawigacją. E, mamy obraz bez nawigacji, znaczy z nawigacją malutką po prawej stronie, po lewej stronie mamy e, multimedia, mamy też wskaźnik temperatury e, cieczy chłodzącej. I tutaj mamy informację z komputera pokładowego. Tak to wygląda i no, można się do tego przyzwyczaić. E, Wygląda to naprawdę całkiem przyzwoicie, zwłaszcza że obsługa tego wszystkiego za pomocą systemu multimedialnego też nie jest skomplikowana, bo jeśli wejdziemy sobie w menu główne, proszę bardzo, możemy sobie przesunąć do dołu i wtedy włączamy, wyłączamy tryb po prostu trzy D. Cała obsługa systemu jest prosta, przejrzysta, intuicyjna. Tutaj mamy ustawienia główne i możemy sobie na przykład wyłączyć system start-stop. Możemy sobie zmienić ustawienia kamery panoramicznej, żeby nam widok nie był adaptowany. Wtedy mamy standardową kamerę.
Fajne, przejrzyste, intuicyjne. Ten iToggles. Na początku miałem mieszane uczucia w trzysta osiem, ale kilka razy pojeździłem trzysta osiem, przyzwyczaiłem się do tego, nauczyłem się to konfigurować w końcu i mam wszystko to, co być powinno pod ręką. Fajne, no nie? Takie nowoczesne. Nie spodziewałbym się tego, no ale dla tych, którzy chcą mieć jeszcze jakieś przyciski, no to właśnie mamy ten przycisk do ustawień zaawansowanych systemów wspomagania kierowcy. Mamy skróty, mamy funkcje wszystkie, nad którymi możemy sobie zapanować. Mamy też samouczki związane z systemem. Fajne. Fajne, żeby nauczyć się korzystać z samochodu. Ustawienia klimatyzacji. Co prawda mamy przycisk, ale ja wystawiłem sobie go na iToggles, bo wtedy jest wygodniej się z niego korzysta. Maksymalny nawiew na szybę. Już wyłączam. Obieg zamknięty. Ogrzewanie tylnej szyby, wyłączenie klimatyzacji i, i, i po prostu światła awaryjne. Selektor wyboru trybu jazdy, standardowy dla Peugeota. No i mamy też możliwość wyboru jednego z kilku trybów jazdy. Jakie tryby jazdy mamy do wyboru? Sport, normalny oraz eko. Ja domyślnie korzystam z trybu normalnego, bo wtedy samochód zużywa po prostu mniej paliwa. Więc cóż, tak to wygląda. Wygląda naprawdę zacnie, może się podobać, zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Ten samochód jest mega spójny stylistycznie i naprawdę fajnie jeździ, więc cóż, chyba czas jechać. Jednak zanim ruszymy, spójrzmy na notatki, bo jest też kilka innych ważnych rzeczy, o których warto wspomnieć. Ceny. Tanio nie jest, można się spodziewać, samochody po, w ostatnich latach podrożały. Od stu czterdziestu trzech tysięcy do dwustu trzynastu tysięcy siedmiuset złotych. Silniki, tak jak w naszym egzemplarzu, wygląda efektownie, linia wyposażenia G T, a pod maską jeden dwa PureTech o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych sprzężony z automatem. Do tego mamy jeszcze dwie hybrydy plug-in. Słabszą sto osiemdziesiąt jeden koni mechanicznych oraz nieco mocniejszą dwieście dwadzieścia pięć. Hybrydy plug-in pominiemy, bo hybrydę plug-in jeszcze będziemy testować. Jeśli chodzi o wersję właśnie jeden dwa PureTech, wersja podstawowa Allure to sto czterdzieści trzy tysiące złotych, natomiast wersja G T sto sześćdziesiąt tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych i wtedy już standardowo otrzymujemy automatyczną ośmiobiegową skrzynię biegów. Automatyczną ośmiobiegową skrzynię biegów, trochę się zapętliłem. Ośmiobiegowy automat otrzymujemy w wyposażeniu standardowym. Długość czterysta sześćdziesiąt, niecałe czterysta siedemdziesiąt centymetrów. Rozstaw osi, tak jak wspominałem, o, przesadzi, przepraszam, nie doszacowałem, dwieście siedemdziesiąt osiem centymetrów, więc jest naprawdę sporo i tego miejsca tutaj z tyłu jest dużo. Jest naprawdę dużo, zwłaszcza jeśli siedzi kierowca o wzroście stu siedemdziesięciu centymetrów, to tam jest naprawdę całkiem przyzwoicie. Jeśli chodzi o osiągi, Szału nie ma, ale z drugiej strony teraz więcej nie potrzeba, naprawdę. Prędkość maksymalna, nie sprawdzałem, uwierzę danym producenta, dwieście dziesięć kilometrów na godzinę. Przyspieszenie do setki dziesięć przecinek cztery dziesiąte sekundy też w zupełności wystarczy. Jeśli chodzi o zużycie paliwa, to średnie według W L T P to, uwaga, sześć litrów na sto kilometrów. Jestem w stanie w to uwierzyć, bo w zależności od tego, jak jeździmy, gdzie jeździmy, ten samochód potrafi zużywać poniżej sześciu litrów na sto kilometrów, potrafi też zużywać w granicach siedmiu litrów na sto kilometrów czy ośmiu, jeśli mamy spore korki. Więc no, tak jak to w przypadku wielu nowych samochodów, rozrzut pomiędzy maksymalnym, minimalnym zużyciem paliwa, dobrze, tak jak w przypadku wielu samochodów, rozrzut pomiędzy maksymalnym i minimalnym zużyciem paliwa potrafi być naprawdę spory. W zależności od tego, jak jeździmy, jak korzystamy z samochodu, jak wykorzystujemy możliwości jednostki napędowej. Ja akurat silnik jeden dwa PureTech bardzo lubię. U, prywatnie mam też auto z silnikiem jeden dwa PureTech i jestem z niego mega zadowolony. Ma on pewne wady, znaczy miał, przepraszam, bardzo podobno został poprawiony już, bo silniki z początkowego okresu produkcji miały podobno problemy z paskami rozrządu, bo tutaj pasek rozrządu pływa w kąpieli olejowej, no i <clears throat> okazało się, że te pierwsze, pierwsze egzemplarze nie były zbyt udane z jednego powodu. Pasek rozrządu po prostu się strzępił, pływał tam, gdzie pływa olej w silniku, zapychał smoka, silniki się przycierały. Tak to było. Podobno to zostało poprawione, paski mają już nieco inną konstrukcję, są zrobione z innych materiałów i już tego problemu nie ma. Ale nie oszukujmy się, no jeden dwa PureTech, sto trzydzieści koni to nie jest wybór dla tych, którzy kochają dynamiczną jazdę. Ten samochód w zupełności wystarczy do tego, żeby tym samochodem bezpiecznie się poruszać, przemieszczać się z punktu A do B. Ja nie widzę problemów, jeśli chodzi o osiągi, bo według mnie te osiągi są w zupełności wystarczające. Tak, wiem, jestem jednym, jestem jednym z niewielu kierowców, który stara się jeździć zgodnie z ograniczeniami, dobrze jeździ zgodnie z ograniczeniami prędkości. Nie mam z tym specjalnego problemu, bo do celu tak czy inaczej dojeżdżam w takim samym czasie, ewentualnie różnice w dojeździe nie są zbyt duże. Ale też potrafię wykorzystać możliwości układu napędowego. Co z tego, że mam pod maską jedynie sto trzydzieści koni mechanicznych, jak i tak ruszę szybciej niż, no właśnie, bo ruszaliśmy ze świateł, niż wiele samochodów z mocniejszymi silnikami.
Tylko po prostu ruszę wtedy, kiedy trzeba, nie siedzę i nie gapię się w telefon podczas jazdy, czy też podczas postoju na światłach. Wyciszenie nie ma się do czego przyczepić. Przy wyższych prędkościach robi się głośnawo w, w kabinie, trochę wszystko szumi, ale przy jeździe zgodnej z przepisami w środku jest naprawdę miło, przyjemnie. Zwłaszcza w naszym egzemplarzu, zwłaszcza w tej wersji G T, mamy tutaj opcjonalny system nagłośnienia Focal, który całkiem fajnie wypełnia kabinę auta dźwiękami i to nie ma znaczenia, czy słuchamy radia, czy słuchamy muzyki z telefonu, bo naprawdę działa to bardzo dobrze. Precyzja prowadzenia, cóż, na początku musiałem się nieco przyzwyczaić, bo pamiętam, jak jeździło się Citroenem C pięć X, bliźniacza konstrukcja. Ten samochód niby jest taki sam, bo jest zrobiony na tej samej płycie podłogowej, a jednak jest nieco inny, jest nieco inaczej zestrojony, nieco, dobrze, sporo precyzyjniej się prowadzi, dużo pre-, ma dużo precyzyjniejszy, tak przynajmniej takie jest odczucie, że, że precyzja prowadzenia jest nieco większa niż w C pięć X-ie, może dlatego, że mamy po prostu małą kierownicę i tutaj mały ruch kierownicą sprawia, że te koła po prostu się nieco bardziej e, obracają. Mm. Ale tak czy inaczej tutaj nadal cały czas jest komfortowo, pomimo tego, że z zewnątrz ten samochód no, wygląda na naprawdę nie, niezłego sportowego kocura, no to z tym stu trzydziestokonnym silnikiem e, zapomnijcie o szaleństwach, ale z drugiej strony nie wszyscy jeżdżą, jak to pięknie e, zobaczyłem w, naszym, w, w jednym e, komentarzu pod naszym materiałem wideo. Jeśli ktoś jeździ e, szybko i dynamicznie, czyli jak? No, umówmy się, no, jedziemy w terenie zabudowanym pięćdziesiąt na godzinę, poza terenem zabudowanym dziewięćdziesiąt. No i, i, i nie wiem, na czym polega ta szybkość i dynamika, no bo tutaj za bardzo nie ma miejsc do szaleństw, jakby nie było. <clears throat> Zwłaszcza, że na drogach tyle się dzieje, że <clears throat> lepiej jechać nieco wolniej, ale bezpieczniej. Tak, ta, tak uważam. A jeśli chodzi o samego Peugeota czterysta osiem, zaskoczył mnie. Zaskoczył mnie tym, że wygląda tak, jak samochód, którym by się po prostu chciało jeździć. I faktycznie, no, <sighs> jestem najwolniejszy jadąc pięćdziesiąt na godzinę. No. Dobra, ale nie, nie zmienia to faktu. Wracamy do Peugeota czterysta osiem, który Obiecuję mega wrażenie z jazdy. Ten wygląd tego samochodu naprawdę robi mega wrażenie. Ten samochód po prostu, no, jeśli bym kupował samochód tej klasy, tego segmentu, jeśli bym zobaczył Peugeota w salonie, to nie zwróciłbym uwagi po, na to, co jest pod maską. Dlaczego? Bo, ja, bo ten samochód po prostu mi się podoba. Podoba mi się z zewnątrz, podoba mi się koncepcja kokpitu. Podoba mi się to, jak siedzi się w tych fotelach. W tych fotelach siedzi się po prostu genialnie. Nie wiem, kto im zrobił te fotele, kto im te fotele zaprojektował, ale jak jakiś czas temu mówiłem o tym, że fotele w Volvo są zrobione tak, żeby, za co lubię, za co lubię Volvo, bo fotele w Volvo są zrobione tak, żeby zagłówek cały czas przylegał do głowy. I tutaj jest dokładnie tak samo, no, zwłaszcza że te fotele też miło, przyjemnie opinają ciało, nie bujamy się specjalnie na boki. E, mamy odpowiednie podparcie zarówno pleców, jak i dolnej części. Pozycja jest taka, jak lubię, niziutko. E, naprawdę ten samochód mnie mega zaskoczył. Tak samo, znaczy dobrze, zużycie paliwa mnie nie zaskoczyło, na co dzień jeżdżę PureTechem, więc wiem, e, czego można e, oczekiwać od tego e, silnika i jakiego zużycia paliwa. Mm, ale jak mu wspominałem na początku, wspominałem, no nie na początku, ale jak wspominałem, rozrzut jest gigantyczny. Jak to we wszystkich silnikach, które są niewielkie, mają doładowanie. No i czasami, jeśli przyciśniemy je nieco bardziej, to zużywają dużo paliwa. Tutaj ten rozrzut też jest, potrafi być gigantyczny. W moim przypadku to jest od pięciu i ośmiu dziesiątych litra do ośmiu litrów na sto kilometrów. W zależności od tego, gdzie jeżdżę. W korkach faktycznie koło ósemki. Brak korków poniżej szóstki. Czyli całkiem przyzwoicie, naprawdę bardzo przyzwoicie. Według mnie to dobry wynik, jeśli weźmiemy pod uwagę to, że mamy pod maską sto trzydzieści koni, które są na obecne czasy według mnie optymalnym wyborem, no bo umówmy się, no, hybrydy plug-in będą dużo droższe, bo poza silnikiem spalinowym mamy silnik elektryczny, mamy akumulatory, mamy ładowarkę, to wszystko podnosi cenę samochodu. I nie wiem, kiedy ta różnica w zużyciu paliwa pomiędzy samochodem ze zwykłym silnikiem, zwykłym układem napędowym, bez żadnej hybrydy, a hybrydą plug-in nam się zwróci. To będzie pięćdziesiąt tysięcy złotych różnicy w cenie, mniej więcej, może trochę mniej, no dobrze, czterdzieści, pięćdziesiąt, trzydzieści. A i tak, aby zużycie Paliwa było atrakcyjne, musimy ten samochód regularnie ładować. Regularnie, ale też długo, bo hybrydy plug-in mają to do siebie, że nie mają mocnych ładowarek pokładowych, więc te nawet niewielkie akumulatory ładują się cztery, pięć, sześć godzin, w zależności od tego, do jakiego gniazdka się podepniemy, z jakiej ładowarki korzystamy. Więc według mnie lepiej jednak zdecydować się na wersję słabszą, która tak czy inaczej w zupełności wystarczy do tego, żeby a. wyjechać na autostradę, b. wyjechać na drogę e, miejsko-podmiejską, taką teren niezabudowany dziewięćdziesiąt na godzinę, a po mieście to już w zupełności te pięćdziesiąt, czasem siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, w zależności od ograniczeń, e, kilometrów na godzinę. Te sto trzydzieści koni daje sobie radę z tym samochodem. E, nie słychać, żeby się męczyło, e, a komfort podróży tym samochodem jest naprawdę zaskakujący. Będzie krótko, ale treściwie. czterysta osiem zaskakuje. Zaskakuje tym, jak jeździ, jak jest wygodna i zaskakuje też zużyciem paliwa. Przynajmniej jeśli jeździ się zgodnie z przepisami. Jeśli nie jeździ się zgodnie z przepisami, to ten samochód będzie Wam kotłować dziewięć dziesięć litrów na sto kilometrów, ale to tylko i wyłącznie na własne życzenie. Dziękuję więc bardzo za to, że byliście. Dotrwaliście do końca, jeśli ktoś dotrwał. czterysta osiem to ciekawa propozycja dla tych, którzy nie chcą jeździć niemieckim samochodem.